Rozdział 3. Tata Mai odebrał tego ranka psotkę od hodowcy. Kotka tylko raz opuściła wcześniej dom, by pojechać do weterynarza i zawsze wracała do swojego znajomego pokoju oraz dużego koszyka, który dzieliła z mamą, braćmi i siostrami. Dzisiaj musiała bez końca siedzieć sama w ciemnym pudełku i czuła się bardzo samotna. Pragnęła wrócić do domu, skulić się i dać mamie polizać swoją sierść. Od razu poczułaby się lepiej. Co to było za miejsce? Nie pachniało tu jak u weterynarza i z pewnością nie był to jej dom. Nie słyszała też żadnych innych kotów. Zaczęła już płakać za domem i za mamą, gdy ktoś otworzył pudełko. Psotka skuliła się w kącie pudełka i z przestrachem podniosła wzrok na dziewczynkę. Kto to? Na pewno żadna z osób, które poznała wcześniej. Ale potem ta dziewczynka podniosła ją i psotka trochę się odprężyła. Widziała zachwyt w oczach Mai, słyszała jej przyspieszony oddech i czuła bicie jej serca, gdy ją przytuliła. Wtuliła się w nią i zamruczała z wdzięcznością. Lubiła tego człowieka. Dziewczynka ją pogłaskała i podrapała za uszkami, a potem pod bródką. Potem jednak nagle chwyciła ją mocno i postawiła z powrotem w tym ciemnym pudełku. Psotka nic z tego nie rozumiała. Czuła, że dziewczynka była szczęśliwa, gdy ją trzymała. Maja była pełna miłości i koteczka o tym wiedziała. Dlaczego więc nagle zmieniła zdanie? Łagodna, czuła osoba stała się surowa i zła, a psotka nie rozumiała dlaczego. Siedziała teraz w dużym, wygodnym koszyku w rogu kuchni z miską kociej karmy i drugą pełną wody. W pobliżu stała kuweta. Miała wszystko, czego potrzebowała. Tylko że nikogo przy niej nie było i czuła się samotna. Co zrobiła źle? Gdy Maja wybiegła, kotkę na chwilę przytulił ten chłopiec, a potem wszyscy wyszli i kuchnia opustoszała. Psotka nie przywykła do samotności. Jeszcze dziś rano mieszkała w domu pełnym kotów. Była tam jej mama, wszystkie siostry, mamy ze swoimi kociętami, a także jej własne siostry i bracia. Było całe pomieszczenie pełne pudeł, dużych drapaków i zabawek. Kotka większość czasu spędzała z mamą, skulona w koszyku, ale lubiła też, gdy ludzie głaskali ją i tulili. Wyprowadzka z domu tak bardzo by jej nie doskwierała, gdyby Maja dalej ją pieściła. Teraz jednak kotka została sama i rozpaczliwie pragnęła wrócić. Wydała z siebie przeciągłe, rozdzierające miałknięcie, typowe dla kotów syjamskich, wołając kogoś, by przyszedł i wziął ją na ręce.
Na górze, w swoim pokoju, Maja wszystko słyszała. Smutne zawodzenie kotki sprawiły, że i jej do oczu napłynęły łzy. Dobrze wiedziała, jak się czuje Psotka. Zabrana ze swojego kochanego domu i przywieziona gdzieś w obce miejsce. Pragnęła zejść i ją pocieszyć, ale po prostu nie mogła. Słyszała, że jej rodzice wchodzą po schodach i rozmawiają cichymi, pełnymi niepokoju głosami. Wiedziała, że będzie musiała wytłumaczyć, jak się czuje. Kłopot w tym, że nie miała pewności, czy potrafi. Może łatwiej będzie po prostu powiedzieć, że zmieniła zdanie w sprawie kota? Rodzice weszli i usiedli obok niej na łóżku. Mama objęła ją, ale Maja siedziała sztywno w napięciu. Przykro mi, ale nie chcę kota, powiedziała znużonym tonem, gdy tata spytał, co się stało. Rodzice wymienili zdumione spojrzenia. Ale od lat błagałaś o kotka, zaoponowała mama. Czy to gwiazdka, czy urodziny, kotek zawsze był na pierwszym miejscu na liście. Teraz wreszcie przeprowadziliśmy się do wystarczająco dużego domu, żeby mieć kota, w dodatku przy spokojnej ulicy, a ty zmieniłaś zdanie? Tak zmieniłam, powtórzyła Maja jak echo. Myśleliśmy, że marzysz o kotku, stwierdził tata, kręcąc głową. Po prostu nie rozumiem. Tyle czasu spędziłaś na zabawach z Tygryskiem i Rudkiem z domu obok. Pani Nowak żartowała, że to bardziej twoje koty niż jej. Oczy Mai znowu wypełniły się łzami na myśl o dwóch kocich rudzielcach. Bardzo za nimi tęskniła. Z dołu rozległ się kolejny żałosny jęk. Biedna Kicia, powiedziała mama. Nie wie, co się dzieje. Lepiej zejdźmy, żeby nie została zupełnie sama. Maju, wiem, że brakuje ci starego domu, ale myśleliśmy, że kotka cię pocieszy. Naprawdę potrzebuję kogoś, kto się nią zaopiekuje. Maja nie odpowiedziała i siedziała ze wzrokiem utkwionym w podłodze. Wiedziała o tym. Bardzo pragnęła zejść i przytulić Psotkę. Powiedzieć jej, że wszystko będzie w porządku. Ale nic nie było w porządku i udawanie nie miało sensu. Podniosła wzrok, gdy rodzice zamknęli drzwi. Gdy była pewna, że są już przynajmniej w połowie schodów, zanurzyła głowę w poduszce i płakała, płakała. Kotka, nareszcie, a ona nie mogła jej pomóc. W końcu zwlokła się z łóżka. Chciała z kimś porozmawiać. Z Elą. Z jednego z pudeł wyjęła długopis i ulubioną papeterię w koty, po czym zaczęła pisać o wszystkim. Cześć, Elu. Mama i tata dali mi wspaniałą kotkę syjamską. Jest śliczna, miękka, I ma wielkie niebieskie oczy, że w życiu takich nie widziałaś. Powinnam skakać z radości, ale kłopot w tym, że nie mogę jej zatrzymać. Uważają, że jeśli dostanę kotka, to będę weselsza i przestanę tęsknić za domem, za tobą i wszystkimi koleżankami. Mama sama tak powiedziała. No to nic z tego. Maja znowu zaczęła płakać, a jej łzy rozmazały tusz na papierze. Zmięła niedokończony list i wrzuciła go do kosza. To było zupełnie nie w porządku. Piękna kotka, taka o jakiej zawsze marzyła, ale rodzice dali jej psotkę tylko po to, by zapomniała o swoim prawdziwym domu. Nie zapomnę, mruknęła ze złością, dusząc w sobie szloch. Nie mogą mnie zmusić, nawet kotek mnie nie zmusi. Płakała już tak długo, że chciało jej się pić i bolała ją głowa. Założyła coś cieplejszego i cicho otworzyła drzwi swojego pokoju. Karol wyszedł pograć w piłkę, a mama i tata byli w ogrodzie i przyglądali się starej, walącej się szopie. Mogła zejść na dół i wziąć szklankę soku, z nikim nie rozmawiając. Już na górze w pokoju trudno było sobie postanowić, że nie chce kotka. Na dole, w kuchni, gdzie psotka patrzyła na nią wielkimi, zagubionymi, smutnymi oczami o niebieskiej barwie, było to zupełnie niemożliwe. Maja wytrzymała tyle czasu, ile zajęło podejście do lodówki, nalanie soku i wypicie go kilkoma haustami. Ale widok kotki zagubionej w zbyt dużym koszyku był nie do zniesienia. Postawiła szklankę na stole i uklękła przy koszu. Nie wiesz, co się dzieje, prawda? Spytała łagodnie. Staram się nie być zła, naprawdę, westchnęła. Psotka chciała tylko, by ktoś się z nią pobawił. Wstała, przeciągnęła się i położyła łapkę na kolanie dziewczynki. Spojrzała na nią pytająco, przechylając łebek w bok. Miau! Miałknęła błagalnie. Mama Mai zostawiła jej w koszyku kocią zabawkę, małą dzwoniącą piłeczkę z przyczepionymi wstążkami i kicia z nadzieją trąciła ją łapką. Maja z uśmiechem pokręciła głową. Dobrze, kiedy jesteśmy tylko my dwie, pobawię się z tobą. Ale musimy udawać, dobrze? Jak mama i tata będą w pobliżu, nie będę mogła się bawić. Popatrzyła na psotkę. Wiedziała, że kociątko nie zrozumie czegoś takiego, nawet jeśli wygląda bardzo inteligentnie. Kotka znowu trąciła piłeczkę. Dosyć gadania, chciała się bawić. Maja pomachała przed nią wstążkami, poruszając piłeczką, i kotka zaczęła tańczyć po kuchni w szalonych, rozbrykanych kręgach. To było takie zabawne.
Maja nie znała tygryska i Rudka jako kociąt i nie zdawała sobie sprawy, o ile więcej energii ma mały kotek niż jej dwaj koci przyjaciele w średnim wieku i do tego dosyć pulchni. Psotka tańczyła, skakała i turlała się raz za razem, atakując wstążki. Oj, psoteczko! Zachichotała dziewczynka. Potem usłyszała głosy zbliżające się ogrodową ścieżką. Mama i tata! Szybko się podniosła i wrzuciła dzwoniącą piłeczkę z powrotem do koszyka psotki. Kotka patrzyła na nią ze zdziwieniem. Czy to nowa zabawa? Czy miała skoczyć do koszyka i wyciągnąć ją z powrotem? Rzuciła się do środka i wróciła ze wstążkami w pyszczku. Maja jednak się odwróciła. Stała przy stole i piła sok. Psotka czekała. Może miała podkraść się do dziewczynki i ją zaskoczyć? Tak, to była zabawa w polowanie. Puściła piłeczkę i ukradkiem wyskoczyła z koszyka. Z brzuszkiem tuż nad ziemią, strzygąc uszkami z podniecenia, pełzła po kuchennej podłodze powolutku, powolutku. I hop na sznurowadło Mai. W tym momencie rodzice dziewczynki weszli z powrotem do kuchni. Zobaczyli psotkę stojącą na tylnych łapkach i wspartą przed nimi o dżinsy Mai, z błagalnie uniesionym wzrokiem. Dziewczynka wcale nie zwracała na kicię uwagi. Nawet na nią nie patrzyła. Mama westchnęła, po czym podeszła, by podnieść psotkę i ją pogłaskać. Kotka zamruczała cicho. Pieszczoty były bardzo miłe. Jej zdziwione oczy jednak wciąż wpatrzone były w Maję. Czemu nie chciała się już bawić? Co poszło nie tak? Zupełnie jakby Maja była kimś innym. I to kimś niezbyt przyjaznym. Koniec rozdziału 3.